Whiskey Smash to klasyczny drink z XIX wieku, orzeźwiający i cytrusowy. Należy do rodziny smashy, czyli małych, praktycznych wariacji na temat mint julepa. W tym odcinku pokażę Ci, skąd się wywodzi i jak zrobić go krok po kroku. Drinki typu smash pojawiły się już w książce Jerry'ego Thomasa z 1862 roku, gdzie opisano m.in. brandy, gin i whisky smash. To po prostu julep na mniejszą skalę. W odróżnieniu od julepa, smash zawiera owoce lub cytrusy, które miażdży się razem z miętą i syropem. To stąd bierze się nazwa smash, co po polsku oznacza tłuczenie. W latach 90. klasyczny smash z limonką i miętą przywrócił do łask Dale DeGroff. Dziś jest to już klasyk, idealny na upalne letnie dni. Przygotujemy czystszą wersję tego koktajlu. Nie będziemy gnieść cytrusów bezpośrednio, tylko wlejemy już wyciśnięty sok z cytryny.
Do shakera wrzucamy 6 do 8 liści mięty. Wlewamy 20 ml soku z cytryny, 20 ml syropu cukrowego. Ugniatamy madlerem, uważając, żeby nie poszarpać mięty. Na koniec wlewamy 60 ml whisky. Dorzucamy garstkę kruszonego lodu i wstrząsamy całość aż do rozpuszczenia. Przelewamy zawartość shakera do niskiego szkła bez przecedzania. Uzupełniamy szklankę kruszonym lodem. Na koniec dekorujemy miętą i mamy to. Nasz whisky smash jest gotowy.
To drink, który stoi gdzieś pomiędzy sour a julepem, z nutą świeżości, ale i charakterem whisky. Jeżeli nie masz amerykańskiej whisky, śmiało spróbuj zrobić go ze szkocką. Smash to nie jest sztywny przepis, możesz śmiało eksperymentować z alkoholami bazowymi i owocami. Spróbuj whisky smash i przekonaj się, jak łatwo zmienić bourbon w letni orzeźwiający koktajl. Daj znać w komentarzu, którą wersję smasha masz zamiar przyrządzić najpierw. Subskrybuj, jeśli lubisz koktajle z historią i charakterem. Na zdrowie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.